W tym filmie na serwerze blok S M P zbuduję Burj Khalifa jeden do jeden w Minecrafcie. Dlaczego? Ponieważ jak obiecałem w poprzednim filmie, chciałem zbudować kolejny wieżowiec, ale chciałem, żeby było to coś mocnego. Więc w tym filmie zbudujemy sobie Burj Khalifę, czyli jeden z najwyższych budynków świata, bo chyba już nie najwyższy. I będzie on oczywiście do limitu budowania w grze Minecraft. Zapraszam do oglądania.
Mogę zrobić miks, a mogę zrobić strzały z zatruciem?
E, no nie, bo do wszystkiego potrzebujesz oddechu, bo pamiętaj, strzały z efektem zawsze się robi tylko za pomocą oddechu smoka. Bo wiesz, bo oddech smoka dodajesz do potki w ostatnim etapie, żeby ona się zmieniła na potkę taką rzucaną, że w sensie możesz ją do strzały wsadzić.
Hmm.
Bo jak dasz proch, to ona jest rzucana, a jak dodasz oddech smoka, to ona jest taka, że może się rozprzestrzeniać i tylko dlatego potrzebujesz oddechu smoka. Nie będę wam tutaj tłumaczyć, czego, co robię. Po prostu pokażę wam timelapse budowy najładniejszego wieżowca na całym serwerze. A tak prezentuje się wieżowiec budowany sześć dni. A już niedługo zobaczycie reakcję członków na nowy wieżowiec. No i oczywiście musiałem się pochwalić i podpisać, kto go zbudował. Do budynku Burj Khalifa. trzysta dwadzieścia metrów. I teraz oczywiście, yy, że wieżowiec zbudowany został przez PBawcika. Miałem już swój wieżowiec, więc teraz wystarczy pokazać go członkom serwera.
Przez PBawcika. Na pierwszy ogień German Spy pomoże.
Czy dwie godziny wcześniej tego w ogóle nie widziałem.
Ale cały zobaczysz. Cały skończony.
Wieżowiec by widać dawno. Dobra.
Dobra, zapraszam do środka w takim razie. Zaraz ocenisz jego wygląd w skali jeden.
Sorry. Muszę zjeść, muszę zjeść trochę żarcia. Sorry, buduję budynki, duże budynki, mam light matikę.
No.
trzysta dwadzieścia metrów. No to daj...
Zapraszam. Wchodzimy do windy, która jest napisana winda w górę i jedziemy na samą górę.
Bruch.
Zapraszam cię na samą górę, czyli na taras widokowy.
Dwa.
No i popatrz się teraz na te, popatrz na te widoki, popatrz do góry, że to już jest szczyt budynku. I powiedz, oceń teraz budynek, y, wewnątrz na razie nic nie ma za bardzo, ale oceń go, y, jak ty byś go ocenił w skali od jednego do dziesięciu. Jak ty go oceniasz?
Osiem i pół albo dziewięć, jakoś tak.
Dobra, dziękuję za twoją opinię. Korniszona zobaczymy może później.
O, z góry, a czekaj, czekaj, patrzę z góry akurat ten. Y, farma, ten. Y, farma żelaza z góry wygląda bardzo fajnie.
No, ładnie to wygląda. Dobrze. To teraz ja idę sobie na dół, ponieważ chcę coś zobaczyć. To sobie tutaj popatrz jak chcesz.
Jo, no to nie jest źle. Piramida wygląda chyba lepiej, ale jest mniejsza po prostu.
Piramida, no to wygląda również dobrze. Zejdźmy sobie piętro niżej, ponieważ tam myślę, że będzie ła-, lepiej wyglądało.
Mój dom jest najlepszy. Mój dom jest wybitny. Jest bardzo prosty.
Tu widzę, wygląda najlepiej. To robi ogromne wrażenie. Mamy, widzowie, dwa wieżowce, które wyglądają...
Czy on jest...
Ten drugi wygląda o wiele lepiej.
Krzysztof, Krzysztof Minecraft wróci na serwer? Wiele osób zastanawia się na, na świecie, czy Krzysztof Minecraft wróci na serwer.
Hmm. Robi wrażenie.
Niestety nie znam odpowiedzi na to pytanie.
Ale wiecie, wiecie widzowie, czego mi tam brakuje na szczycie? No zaraz będziemy musieli to dopełnić. A rzeczą, którą chciałem dodać do swojego wieżowca, której mi bardzo brakowało, był oczywiście beacon na full. No, nie na full, bo nie byłem wtedy taki bogaty, ale beacon, który będzie jeszcze dodawał takiego akcentu szczytowi mojego wieżowca.